No hej, hej, witam. No, ponieważ nadarzył się kolejny temat, który można by było wspomnieć kilka słów. No więc niestety, ale nagram kolejny filmik. <laughs> No niestety, bo mam nadzieję, że Was tam to nie zanudzają te filmiki. Proste, zwykłe, takie o niczym specjalnym, ale zawsze parę, parę minut czasu kradną z każdego życia. O co chodzi? Dziś w temacie bąbelków, czyli natleniania. Tak, nie chodzi o te bąbelki tu, tylko o te tam dalej, te większe. Mm, o tak, latają. I w czym rzecz? Otóż mój natleniacz to jest pompeczka, o tu idzie wężyk, tam w dół do samego rogu. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam w rogu jest dziura, no nie będzie widać, bo to wąż zasłania. O tam w samym rogu narożniku. Spróbuję lekko. O, i ta rurka tam wchodzi. Tylko tu jeszcze, żeby dobrze, żeby to chciało wyostrzyć. No dobra, musicie uwierzyć, tam, tam jest dziura w ścianie, w narożniku. O, w tym narożniku za tą białą ścianą jest kuchnia. Może tak. O. No dobra, tam gdzieś, o, tam jest dziura. Dobra, nie będę się gimnastykował, bo tu wąsko. I w czym rzecz? Ano w tym, że zmieniłem pompeczkę. Z jakiej na jaką to zaraz pokażę. Zrobię pauzę, pójdę do kuchni. Jesteśmy po drugiej stronie tej ściany. Tu jest ta dziura, o której mówiłem, wychodzi wężyk i idzie do pompeczki. Aktualnie jest ta nowa podpięta pompeczka, po podłączeniu której normalnie zaległa cisza w całej okolicy. Jest cichutka, że nareszcie słyszę swoją lodówkę, <laughs> jak siedzę w pokoju. A zastąpiła właśnie dotychczasową.
J B L-a. Tu miała regulację, ten J B L miał regulację, tu założyłem regulację i tu jeszcze założyłem regulację, jak widać. I mimo to tak ładnych małych bąbelków nie mogłem ustawić, jak w tej chwili tym pokrętełkiem na tym. Można zamknąć całkiem i fajnie wyregulować małe bąbelki, które tam widzieliście. No dobra, stąd już możemy sobie pójść. Ta pójdzie do szuflady. O, i takie teraz delikatne bąbelki pięknie można było sobie ustawić. Gdzie tam się musiałem przy tym J B L-u nagimnastykować. Już nie mówiąc o irytującym hałasie, który tutaj do mnie aż dochodził do pokoju. Mówię, bardziej słyszałem jego niż, niż lodówkę. Nie znaczy, że to był jakiś ogromny, głośny dźwięk czy coś. Nie, nie, no wiadomo, ale taki irytujący. Człowiek wiedział, że dochodzi dźwięk pompeczki, szczególnie w nocy to wkurzało. Człowiek chodził, poprawiał na tej gąbce, to ustawiał, żeby to nie hałasowało co chwilę. Bo to było tak, że ustawiłem, w miarę było cicho, za godzinę, dwie jakoś to od tych wibracji się tam przesuwało, przestawiało i znowu było słychać głośniej. No, jak na tą chwilę jestem mile zaskoczony tą pompką Aquaela. Czyli ta pompka im się udała tak jak <laughs> filtry. O, tutaj mam karton, to może pokażę, o co dokładnie chodzi. To jest to. I w związku z tym chciałem podziękować szczególnie właścicielowi kanału Zielone Aqua, chyba to się nazywa, tak, Zielone Aqua, bo u niego na kanale trafiłem właśnie na opis tej pompki. Sam się dziwił, że tak mało podówczas, kiedy on to kupował, to już było sprzed chyba czterech lat film, trzech, czterech lat, nie, nie pamiętam dokładnie, może więcej. Sam się dziwił, że podówczas tak mało było informacji na temat tej pompki, szczególnie na temat jej głośności. I rzeczywiście dobrze, że zrobił ten, ten filmik, bo parę słów o nim tam zawsze opowiedział i dzięki temu ja trafiłem na ten brzęczyk, nazwijmy to, bezgłośny brzęczyk. <laughs> Teraz y, takie pompki, taką pompkę czy tę pompkę to aż grzech nazywać brzęczykiem, bo to po prostu jest jedna wielka cisza.
Ona troszkę brzęczy i owszem, ale w momencie jak podłączy się już wężyk z kamieniem, to zalega cisza w tym momencie. I to w zasadzie bez względu na to, tą pozycję pokrętła od regulacji, w którym ono się znajduje położeniu. Jak na razie ona u mnie pracuje dopiero parę minut, tak? Dlatego nie chcę jeszcze się zarzekać. To musi jeszcze popracować jakiś czas, ale pierwsze chwile to są wow. To są wow, wielkie wow, naprawdę. Pozytywnie zakręc-, zaskoczony jestem. I tam najwyżej pod filmikiem podam linka do opisu tego, no nie brzęczyka, tej pompki, do kanału Zielone Aqua. Kto będzie chciał sobie tam sięgnąć, zasięgnąć informacji, usłyszeć parę słów na ten temat, to sobie posłucha. Ja tu nie będę rozwijał tematu za bardzo, bo bym tylko powielał tamte zachwyty czy, czy informacje. No jedynie tak chciałem nagrać filmik, żeby tak do powszechnej wiadomości, jeżeli ktoś potrzebowałby, szukałby cichego brzęczyka, sorry, cichej pompki, bezgłośnego brzęczyka, o to tak, można by było śmiesznie powiedzieć. No to na pewno warto, żeby zwrócił uwagę na, na ten aquaelowski model, bo w tej chwili na przykład mogę go polecić na obecną chwilę, tak? Ale zaznaczam, on u mnie dopiero może z dwadzieścia minut chodzi. Dlaczego dwadzieścia? No bo już jeden filmik na ten temat skasowałem, teraz kręcę drugi. <laughs> No mi telefon od znajomego przerwał. No i teraz tak. W tym akwarium, tak, tego filtra tam. O, gdzie ja mam tutaj? Gdzie ja to położyłem? No, ciemno jest, nie ma światła. No dobra, może coś zobaczy jak telefon, tak? Rozjaśni. Nie chcę rozjaśnić. Moment, pauza. Tak, Aquael tutaj widać zrobił fajny, cichy filtr. Tego, te Ultramaxy. Teraz trafiłem na ich fajną, cichą pompeczkę.
To już te, w tym akwarium, to teraz już słyszę, czy, czy może nie w tym, ale ze sprzętu od tego akwarium, to teraz to tylko słyszę ten kamień, sam szum kamienia, ale to wieczorem, nie teraz. Chociaż prawdopodobnie teraz przy ustawieniu, jak ustawiłem troszkę mniejsze bąbelki, udało mi się ustawić, to może nawet i tych bąbelków nie będę słyszał. Jednak po nocy to takie ciche dźwięki potrafią irytować. No i generalnie jest cisza, nie licząc chwilowych dolewek czy pracy skimmera chwilowej, bo on tak zależy, jak coś zaciągnie, to zahałasuje, ale jak czystą wodę zaciągnie bez jakiegoś farfocla, no to jest też cichutki. I w zasadzie akwarium bezgłośne się zrobiło. No, najgłośniejszym tutaj teraz chyba tylko będzie dźwiękiem chlapnięcie kiryska podczas nabierania powietrza przy powierzchni, jak ogonem chlapnie, zawracając w dół. No tak więc co tu, co tu przedłużać? Nie będę przedłużał. Na pewno warto rozważyć tą pompkę, bo to, co o niej się mówi, pisze, rzeczywiście jest oparte na faktach, które ja bym teraz ewentualnie chciał potwierdzić. Neoneczki wczoraj wpuszczone, simulansy młode, malutkie, jak widać pływają sobie odważnie, trzymają się w małej swojej grupce. Chyba już się trochę oswoiły, bo nie widać po nich jakiegoś przepłoszenia. Do jedzenia startują, podejmują jedzenie, także tu pod tym względem też jest ok. No Walici już prawie do powierzchni sięga, tak. No to licząc, że tutaj mam półtora centymetra, no to od tafli wody to może mają ze trzy cztery centymetry. Także poszły do góry. Pogostemon trochę tam jakby o świeżych czubeczków dostaje, ale generalnie nie jest taki szybki jak Walici. Ważne, że nie widać jakichś takich symptomów, że marnieje, gnije, coś tam, coś tam. Splendoru też nie widać, ale może dłuższy okres aklimatyzacji potrzebuje, albo, albo może on tak rośnie. Nie wiem.
Porobiłem też takich jeszcze, o, tu kryjóweczkę taką dla niektóreś ryby tam będą chciały, kiryski sobie tam lubią się schować. Tutaj też podobną taką grotkę. Tu mają jeszcze dwie kolejne swoje poprzednie. Także mają, mają do wyboru, do koloru, mogą się zasiedlać. No tu jeszcze w koszyczkach te roślinki kupione razem z neonkami. Jeszcze nie chce mi się tam rąk moczyć. No ale czas na to przyjdzie, być może w weekend. O, a tutaj młode sobie pozują. Podrosną i będzie fajne statko. Zmieszają się z tymi większymi, już dorosłymi. O. Nawet ławicują z rodostomusami, proszę. No dobra, wszystko gra i bucy. To tyle, co miałem na, na tę chwilę do podzielenia się. No i cóż, pozdrawiam. Pozdrawiam bardzo i do następnego razu. Kiedyś tam coś może znowu będzie warte nakręcenia. Hej, hej.